Cześć wszystkim, dzisiaj na temat turystyki sportowej, a więc wyjazdy na mecze. Jak wiadomo, Krzysztof Stanowski tworzy tak naprawdę biuro podróży, jeżeli tak to można nazwać. Biuro, nie wiem jak to nazwać, w każdym razie będzie można tam kupić wycieczkę, jechać na konkretny po prostu mecz. Dzisiaj zobaczymy, ponieważ Krzysiek Stanowski wrzucił konkretnego tweeta, ile będą na przykład kosztować taki wyjazd tutaj na mecz Barcelony, ile trwa, jak to wszystko wygląda, tak? Rzecz tak naprawdę niespotykana w Polsce, bo mamy biura turystyczne, jakieś biura sprofilowane, a to będzie jakby biuro turystyczno-sportowe, tak? No nie wiem jak to określić tak naprawdę. Natomiast o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij jakże w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, mamy tutaj informacje pełne, tak? Informacje w sprawie wyjazdu z Weszło Travel na mecz F C Barcelona Real Madryt, ceny, zakres świadczeń i tak dalej. Tym, tym spotkaniem rozpoczniemy działalność, będziemy jeździć wszędzie. Super sprawa. E, powiedziałbym więcej, zajebista sprawa, e, bo nie było czegoś takiego w Polsce. Z, re-, z reguły te wyjazdy to była albo grupa jakichś pasjonatów, albo na przykład wyjazdy zorganizowane przy jakimś klubie, tak? No ale to były wyjazdy konkretnie po prostu pod, em, mecz. Natomiast tutaj mogą pojechać praktycznie ludzie z całej Polski i tylko jadą na konkretny mecz, to ich interesuje. Nie chcą na przykład zwiedzać Barcelonę, tak? E, tutaj, no bo jak na przykład ktoś już, już był kilka razy w Barcelonie, chce jechać tylko na mecz, na, na spektakl sportowy. To jest fajna sprawa. No ja na przykład nie lubię zwiedzać, tak? Dobra, i teraz mamy tutaj, Krzysztof Stanowski pisze w ten sposób. E, zobaczmy sobie, e, bo to dopiero ruszy. Dostaję sporo zapytań o ceny wyjazdu z nami na mecz F C Barcelona Real Madryt. Uprzedzam, że bilety na to spotkanie są drogie, co znacząco wpływa na koszt tej konkretnej wyprawy. Mamy dwa pakiety, normalny oraz V I P. Normalny z przelotem, transportami i trzema noclegami w dobrym hotelu ze śniadaniem, ubezpieczeniem oraz pomocą opiekuna to około cztery i pół tysiąca złotych od osoby. Miejsce w pokoju dwuosobowym, cena może ulec zmianie, jeśli ktoś będzie miał życzenie specjalne, na przykład inny hotel, inny przelot, inna długość pobytu albo inny sektor na stadionie. Termin od dwudziestego piątego do dwudziestego ósmego października. Pakiet V I P kosztuje dziesięć tysięcy dziewięćset złotych, no to jedenaście tysięcy złotych i zawiera przelot, trzy noclegi w bardzo dobrym hotelu, miejsce w pokoju dwuosobowym, w którym czekać będzie dedykowana koszulka meczowa Barcelony, do tego wspólna, em, kolacja, all inclusive i oglądanie meczów z prywatnej szesnastoosobowej loży lub z miejsc w tak zwanej strefie piłkarzy, za ławką rezerwowych, gdzie umiejscawiane, e, miejscawianie, e, umiejscawiane są rodziny zawodników bądź sami kontuzjowani zawodnicy. V I P-om podczas kolacji oraz w loży towarzyszyć będzie Krzysztof Stanowski oraz Wojciech Kowalczyk. O, to fajna sprawa. Natomiast no, mnie to ani nie stać, nie, po prostu nie stać tak na, ani na, na jeden pakiet, ani na drugi. Natomiast rzeczywiście dla tych osób, które są tym zainteresowane, to po prostu mogą pojechać. No jedenaście tysięcy to już jest sporo po prostu kasy, tak? No cztery i pół tysiąca to też na jak na trzy dni. No ale wiemy, tak? To jest mecz Real kontra Barcelona, więc to jest tak naprawdę, też jest on drogi przez to, że bilety w ogóle na to spotkanie jest drogie. No Barcelona też do najtańszych miast nie należy na świecie, tak? Wkrótce wystartuje strona, czekamy też, aż sąd zalegalizuje naszą spółkę. Niecierpliwi mogą wysłać maile na adres krzysztof stanowski małpa weszła kropka com. Najlepiej podać numer telefonu, decyduje kolejność zgłoszeń. No to zajebista sprawa. Na pewno po prostu wśród kibiców, tak, jeżeli, o właśnie, Mateusz Borek mówi w ten sposób, pojechałbym, ale ta koszulka może być Realu, no to trudno, no może być Realu, no trudno. No właśnie, tutaj tak wiadomo, że Mateusz Borek jest kibicem Realu Madryt, a Krzysztof Stanowski jest kibicem Barcelony. Na pewno jest to no, zajebista sprawa, jeśli chodzi o kibiców, tak, są też zamożni przecież kibice, którzy mają firmy, bardzo dobrze prosperują, więc rzeczywiście można na takie coś pojechać. Tu jest na pewno fajne to, że na pewno zapłaci się praktycznie, ma się święty spokój, znaczy ktoś może po prostu prowadzić swój biznes, zarabiać pieniądze, zapłaci te, te jedenaście tysięcy złotych za ten pakiet V I P, tak, i wszystko już ma, ma po prostu praktycznie załatwione, niczym się nie musi przejmować. To też jest do, dosyć dobra sprawa, bo powiem szczerze, że często takie organizowanie na własny rachunek, tak, czy na własny koszt po prostu, tak, no, załatwienie przelotu, sprawdzanie, zarezerwowanie odpowiednio wcześnie, zarezerwowanie hotelu, no pamiętajmy, tak, ten mecz tutaj mamy Barcelona, Real Madryt, to będzie też pełna obsada tutaj, tak, jeśli chodzi o hotele, ceny będą też wyższe, więc trzeba to po prostu zrobić o, odpowiednio wcześnie. Tutaj Krzysztof Stanowski jeszcze mówi w ten sposób, że powstanie spółka, tak, no wiadomo, że to musi być spółka, sąd przyjmuje, tak, statut tej spółki, ma po prostu tutaj sąd jakiś tam czas, chyba dwa tygodnie czy trzy tygodnie na to, jeżeli się złoży po prostu taki wniosek. No i powstanie tutaj biuro podróży, tak, Weszło Travel. Fajna, fajna nazwa, tak, Weszło Travel. Tak, tutaj powstanie właśnie, które będzie się specjalizowało prawdopodobnie, tak, nie jestem tutaj twórcą tego, ale prawdopodobnie właśnie w tych sportowych wyjazdach, pewnie to też zostanie rozszerzone. No niektórzy mówią tak, skoro Lidl ma swoje biuro podróży, wysyła ludzi na, wa- na wakacje, to dlaczego Weszło nie mogłoby mieć? Też prawda, tak? Jak się z Lidla wychodzi, to jest taka gazetka, można odebrać i tam na tej gazetce są um, wycieczki, podróże, tak? Nawet słyszałem, że sporo osób z tego korzysta i są zadowoleni. Także tutaj, no bez jakiejkolwiek reklamy, to też chcę powiedzieć, że to nie jest żadna reklama, tylko jest to informacja tak naprawdę tutaj, o, o której mówię, dotycząca właśnie podróży kibiców. Można pojechać. No na pewno dla zwykłego Kowalskiego to są kosmiczne pieniądze, tak, no bo cztery i pół tysiąca złotych, no przy najniższej pensji, no wiadomo, w Warszawie są troszeczkę zarobki wyższe, tak zdecydowanie niż w pozostałej części Polski, no ale jeżeli najniższa krajowa to jest chyba tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć złotych, tak około tysiąc czterysta złotych, no to jednak to by były trzy praktycznie krajowe, tak żeby wyjechać praktycznie na taki mecz, no to jest mało prawdopodobne, żeby każdego było stać, ale te osoby, które mają większy budżet, tutaj to mogą pojechać, tak, żeby zobaczyć, no muszę powiedzieć tak, no zobaczyć tak naprawdę Messiego, który gra mecz, jeszcze mecz po prostu taki szlagier jak Barca kontra praktycznie Real Madryt, no to jest świetna, świetna absolutnie sprawa.
Muszę powiedzieć, że no to jest praktycznie obowiązek, tak, dla każdego kibica, chociaż raz zobaczyć Messiego, jak gra na stadionie, tak, rzeczywiście jak gra w Barcelonie, no bo no to jest zawodnik, którego praktycznie ziemia pewnie nie wyda kolejnego takiego przez dziesiątki lat. Niby są obiecujący młodzi zawodnicy, ale później się okazuje, że to jednak nie do końca, tak, nie, nie są takimi gwiazdami, jak zapewniano. Natomiast rzeczywiście to jest praktycznie obowiązek każdego kibica, żeby zobaczyć, oczywiście jeśli, jeśli jest na to kogoś stać. Także tutaj widzimy cztery i pół tysiąca złotych od osoby, miejsce w pokoju dwuosobowym. No niektórzy narzekają na przykład, tak, cztery i pół tysiąca złotych mówią, a miejsce ma być miejscem w pokoju dwuosobowym, to powinna być jedynka, no ale wtedy praktycznie ta, ta cena byłaby jeszcze większa. No ale z drugiej strony tak, no jadą na trzy dni, to też się jakoś nie pokłócą ludzie praktycznie, tak. E, zbieżność jest celi, bo jadą wszyscy praktycznie o to, żeby obejrzeć ten mecz, więc no chyba, żeby w pokoju by był kibic tutaj Realu i kibic Barcelony, no i oni by tacy byli zagorzali, by się nienawidzili, no ale to wiadomo, jadą po prostu jako kibice, jako zobaczyć wydarzenie sportowe. Natomiast to jest zbieżność tak naprawdę celi, tak? Co innego jak się idzie na przykład na wakacje, no to, to tam rzeczywiście ludzie różno, jadą z różnych tak naprawdę grup zawodowych, mają różne potrzeby i tak dalej, a tu najważniejszym celem jest obejrzeć, po prostu przeżyć ten spektakl sportowy. No i pakiet V I P kosztuje dziesięć tysięcy dziewięćset złotych i zawiera przelot, trzy noclegi w bardzo dobrym hotelu, miejsce w pokoju dwuosobowym, w którym czekać będzie dedykowana koszulka meczowa Barcelony. Tak, tutaj można zobaczyć właśnie koszulkę meczową. Ja jestem ciekawy i tutaj też takie słyszałem, czy na przykład ta, głosy, czy, czy ta koszulka będzie spersonalizowana, czyli czy będzie na przykład imię, nazwisko, znaczy no, nazwisko, tak, no nie imię, no wiadomo, nazwisko, czy będzie po prostu na tej koszulce, tak. Do tego wspólna kolacja all inclusive i oglądanie meczu prywatnej, z prywatnej szesnastoosobowej loży z, lub z miejsca z tak zwanej strefy piłkarza za ławką rezerwowych, gdzie umiejscowane są rodziny zawodników bądź sami kontuzjowani zawodnicy. No z reguły tutaj większość chciałaby oglądać za ławką rezerwowych, tak? Chociaż tej salce też może być bardzo ciekawe, ale tej salka, no tutaj taki, taki ma charakter tak naprawdę e, taki jakby V I P-owski bardzo, tak? Natomiast tutaj po, po to, żeby poczuć rzeczywiście ten spektakl, emocje, e, to e, za praktycznie tą ławką. No świetna sprawa, no ja mówię, kompletnie mnie na takie rzeczy nie stać, żeby pojechać, ale jeżeli kogoś stać, no to może po prostu się wybrać. V I P-om podczas kolacji oraz w loży towarzyszyć będzie Krzysztof Stanowski oraz Wojciech Kowalczyk, tak? Tutaj rzeczywiście będzie tutaj podczas tej kolacji będzie z nimi rozmawiać. Ja jestem ciekawy na przykład tutaj, ile tak naprawdę w tym pakiecie jest osób zawarte, tak? Znaczy, czy to jest po prostu pakiet na dwadzieścia osób, trzydzieści, czterdzieści czy pięć, no, no pewnie tam nie ma więcej niż czterdzieści osób, tak? Ale jaka to jest grupa osób? Czy to jest dziesięć, dwanaście osób, czy to jest pięć osób? No nie wiem. No właśnie, i tutaj wkrótce wystartuje strona, czekamy też, aż sąd zalegalizuje naszą spółkę. Niecierpliwi mogą wysyłać maile na adres krzysztof stanowski małpa weszło kropka com. Najlepiej podać numer telefonu, decyduje kolejność zgłoszeń. No to świetna po prostu sprawa, można praktycznie jechać. Jak znam życie, pomimo tego, że takie ceny są po prostu wysokie, to i tak na pewno znajdą się zainteresowani. Mówię, to jest fajne z tego względu, że to jest praktycznie wszystko załatwione, tak? Często na przykład tutaj ludzie, którzy no, mają firmy, czy dobrze zarabiają, no nie, nie, nie wszyscy muszą mieć firmy, ale też jest ważny czas, tak? No to, to, to wszystko praktycznie zorganizowanie tego po, po, pochłania mnóstwo czasu, a tu już praktycznie wszystko jest podane, wystarczy tylko zapłacić i święty spokój. Przede wszystkim te bilety już są dostępne na ten mecz, tak? O, nie trzeba się praktycznie o to męczyć, starać, bo często jakieś tam bilety są na przykład, nie wiem, rusza sprzedaż po, od północy, w nocy ludzie muszą czatować przy tym komputerze, tak, bo serwery potem są zapełnione i tak dalej. Także y, oczywiście cena jest wysoka, natomiast jeżeli zobaczy się na całą po prostu logistykę i jak to wszystko wygląda, funkcjonuje, to jest to po prostu, to się, to się po prostu opłaca. Tak, e, jak ktoś ma taki portfel, tak, no bo jednak mimo wszystko to są kosmiczne pieniądze, jak na warunki polskie. No ale przeżycia są nieocenione. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Aha, chcę powiedzieć, że nagrywam to, ponieważ dostałem od was wcześniej informacje właśnie dotyczące tego, że rusza to Weszło Travel i żebym się wypowiedział na ten temat, żebym zrobił po prostu filmik. Były takie informacje, Krzysiek Stanowski o tym mówił, dawał też wpisy na Twitterze, natomiast były to tak naprawdę lakoniczne informacje, mówił, że więcej wkrótce powie. Dlatego postanowiłem zrobić teraz ten filmik, bo jest więcej takich obszernych informacji, konkretów, szczegółów, żeby wam powiedzieć, tak? No bo samo powiedzenie, słuchajcie, rusza Weszło Travel, ludzie, którzy są kibicami, mogą jechać po prostu. Tutaj jest jeszcze tutaj ta de- destynacja, to jest Barcelona i Real Madryt, tak? Tutaj pojedzie się do praktycznie do, do Barcelony, ale to też ma po prostu być też wyjazd na inne spotkania sportowe, w inne części. To nie jest tak, że tylko zamyka się jakby na, na Barsę. To, że Krzysiek Stanowski jest zagorzałym kibicem Barsy, to nie oznacza, że tylko wyjazdy będą na, na, na Barcelonę. Mam nadzieję takie, chyba że się mylę. Napiszcie w komentarzu. No ale z tego, co, co, co się orientuję, co słyszałem, to mają nie tylko być po prostu właśnie na, do, Bar- do Barcelony. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij jakże w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Ale tak, tak ogólnie to trzeba powiedzieć sobie wprost, że to jest fajna inicjatywa, bo są na przykład tak wycieczki, które gdzieś do Amazonki, tak, na przetrwanie survivale. Są jakieś obozy sportowe, są wycieczki typowo turystyczne, są wycieczki krajoznawcze, ale nie było takiej oferty jakby skierowanej właśnie do kibiców, także to jest fajna sprawa, tak?
Rzeczywiście, jak kogoś interesuje mecz, żeby pojechać, zapłacić, mieć to wszystko już praktycznie zapewnione, niczym się nie przejmować, zapłacić, pojechać, obejrzeć mecz, tak? No bo ktoś mógł już być pięć, sześć czy siedem razy w Barcelonie, no i nie, nie interesuje go przyjazd do Barcelony, zwiedzanie i tak dalej, tylko chce przyjechać na ten spektakl, oczywiście przy okazji tam jeszcze się przespać w hotelu, tak, a nie, że gdzieś tam przylecieć na mecz i zaraz po prostu po meczu lecieć na lotnisko, a tutaj rzeczywiście można spokojnie po prostu przylecieć, zjeść coś, jeszcze poznać Krzyśka Stanowskiego tutaj i legendę weszło, a także poznać tutaj Kowala, tak, mistrza olimpijskiego. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.